Braunizacja tzw. prawicy postępuje. Już nie tylko spora część PiSu, jak Sasin. Teraz na szczere wyznanie zdobył się Karol Nawrocki. Z jego słów jasno wynika, że bliższy mu ideologicznie jest Braun niż premier Donald Tusk. I to Grzegorz Braun według opinii Nawrockiego mniej szkodzi Polsce niż urzędujący premier. Zastanówmy się na chwilę nad tą wypowiedzią. Czy Karolowi Nawrockiemu chodzi o Brauna, który pod murami Auschwitz negował Holokaust? Może chodzi mu o Brauna, który razem ze skazanymi kamratami manifestował swoją prorosyjskość, proputinowskość. A może chodzi mu o Brauna, który dostawał nagrodę od prołukaszenkowskiej organizacji. Bo to, że Nawrocki nie lubi proeuropejskiego, mocno wspierającego Ukrainę, zdroworozsądkowego politycznie i przewidywalnego Donalda Tuska, to specjalnie nie dziwi, bo Nawrocki prezentuje dokładnie odwrotne ideały. Ale tak głośno i wprost zamanifestowanie swojej wspólnoty poglądów poetyki z Grzegorzem Braunem jest na pewno zaskoczeniem dla wielu wyborców PiS i Nawrockiego. Pogromcy populizmu, miejmy świadomość, gdzie przebiega dzisiejsza linia politycznego sporu. To jest walka demokratów, Europejczyków i ludzi wyznających zachodnie wartości z rusopopulistami, demagogami, często putinowskimi pachołkami. I ta linia dzięki szczerości niektórych polityków jest widoczna coraz bardziej. Pogromcy populizmu, bijemy się o prawdę.